No siema.
No, cześć szefie, co się stało? Bo tak, nie wiem, przyjechałem, szef mi kazał.
No, dobra, powiem ci. Harry zadzwonił do mnie w nocy jakoś,
No, no,
że Snakes, albo że ktoś robi drive-by, ja przyjechałem i nagle strzelają i trafili Harry'ego. I, no.
aha.
No, dobra. I policjant powiedział, że mam poczekać, że zaraz mam zeznawać. To
No.
Dzień dobry.
o, dzień dobry.
Pan tu był przy tym zdarzeniu?
Tak.
Dobrze, to proszę mi wszystko powiedzieć, co się działo, kogo widział pan.
No, to tak powiem. Kolega do mnie zadzwonił, żebym przyjechał, co nie?
Mhm,
Bo tutaj zawsze jak byliśmy młodzi, to lubiliśmy się spotykać wieczorem i patrzeć na samoloty, jak latają, co nie?
mhm,
Bo tu lotnisko.
mhm.
I jak tu przyjechałem, to nagle jakiś samochód, SUV chyba, przyjechał i zaczął strzelać. I widziałem jakichś zielonych tam chyba, nie wiem.
Okej, ja znam jednych zielonych, raz ich widziałem.
No.
Y, mianowali się.
I po tym, jak to zrobili, to od razu zadzwoniłem na 112.
Okej. Y, Jeszcze coś pan chce tu domówić, bo tam jeszcze. A tam ten pan kolega, ten, który został postrzelony, to gdzie jest teraz?
No, on w szpitalu.
Dobrze. Ten kolega z security to coś widział, był przy tym?
Nie, on tu przyjechał, bo powiedziałem, żeby przyjechał szybko.
Dobra, dziękujemy.
Bo nie wiem, czy pan słyszał, ale ja jestem tym szefem firmy ochroniarskiej.
Tak, tak. Dobrze, potem się jeszcze proszę. Albo dobra, wszystko jest spisane. Dobrze, na razie jest pan wolny.
No dobra, to odsunie pan samolot?
Mhm.
Dobra, ty, jedź na ten.
A, właśnie szefie, szefie, mam jeszcze pieniążki z firmy.
No. O, to dobrze. To później ten zobaczę. Ty jedź na firmę albo do domu.
Jakby coś się jeszcze działo, to proszę dzwonić.
Masz wolne. No dobra, dobra.
Jakby coś.
Ty masz
Dobrze.
Mm,
Do widzenia.
weszło wolne w firmie.
dobra,
No, to ja jadę do domu, bo nie spałem całą noc.
dobra.
Dobra, wysyłam.
Odsypnij mi już nawet jutro wstanąć, mnie to
No, dobra, to do zobaczenia jutro.
już nic.
No, dobra, widzenia.
No, do jutra.
A, jeszcze ten, ja pojadę do tego więzienia dzisiaj, bo ja tamtego, wiesz, Snakesa dałem tam do więzienia.
A, no.
Tego.
Aha, dobra.
To jakby coś.
To nie wiem, tak mam przyjechać czy nie?
Jak chcesz, to przyjedź, to mi pomożesz.
Mogę przyjechać, mogę przyjechać, dobra.
No dobra, to jedź na razie do domu, to ja zadzwonię do ciebie kiedy.
Ja już lecę, szefie, bo mam No. A kiedy będę miał wolne?
No, weź się 2 dni wolnego w firmie.
Okej,
Dobra, widzowie, pakujemy pieniądze z firmy, zaraz zobaczymy. Dobra, jedziemy. Policja chyba zapomniała tych barier.
Dobra.
No, ale jak mówiłem, to Harry jest w szpitalu, bo jak widzieliście albo nie, to postrzelili go. No, niestety. To się zobaczymy w domu. Widzowie, przyjechaliśmy do domu. Idziemy spać, bo no, Patryk nie spał całą noc. Idziemy spać i potem pojedziemy do tego więzienia, bo Patryk jest mega zły. A, najpierw zobaczymy, ile pieniędzy było w tym. To zobaczmy. 15 tysięcy, no, nieźle, nieźle, dosyć. Nie, 20, a. No. No nieźle, to idziemy spać i w następnym dniu szukamy informacji o Snakesach, o tych zielonych, czyli Snakes. Dobra, widzowie, jesteśmy tu.
Dobra.
Dobra, tutaj jest ten zielony.
Szefie. No to jest ten.
Mów, gdzie twój gang ma ośkę.
Co za to będę miał?
To, że nią zaumrzesz. Mów.
To, że będzie pierwszą głowę.
Przez twój gang jest mój kolega w szpitalu, bo ci zaraz strzelę w nogę.
Bo tak czy siak umrę.
Ja ci jedyne co mogę, ja mogę ci powiedzieć. O!
Mówisz?
Dobra. Powiem ci jeszcze, kto zaatakował was.
No mów.
I no szybko. Bo zaraz to potnę tą siekierą.
Mów. Bo będzie druga noga.
A! To nie mogę powiedzieć, to nie moi ludzie zrobili.
Zaraz jeszcze potnę tą siekierą.
Ktoś się przebrał za moje barwy. Ostatnio byli w moim magazynie i ukradli mi wszystko. Drugie.
A co ty tam zrobiłeś z nimi?
Mnie porwali przecież.
No właśnie.
No ta.
Żebym powiedział, gdzie jest wasza dzielnica.
I jeszcze strzelałeś. Dobra, nie kłam. Mów, gdzie jest wasza dzielnica.
A moja dzielnica jest, wiesz, tam taki mały domek czerwony.
Dobra, wiem.
To moje zielone auto.
Dobra.
Zbierasz mi na nerwy.
Mówiłem, że umrzesz, to umrzesz.
A! A! A!
Czego pociąć trzeba.
Dobra, ja jadę, ty zostań tu.
Sprzeda się w warzywniaku.
Słyszysz?
Bo nawet mięsem nie jest. No co?
Zostań tu, ja jadę. Po tamtych.
Dobra.
Sprzątnij jego ciało i takie rzeczy. Dobra, widzowie.
Dobrze.
Będzie zemsta. Patryk idzie tu, tam gdzie mamy broń. Tutaj mamy i kamizelki i takie rzeczy. Bierzemy wszystko i zobaczymy się, jak będziemy już na lądzie. Widzowie, idziemy na tam ich ośkę, żebyśmy tylko nie mieli wypadku. O, widzę ich. Dobra. Dobra, widzowie, start.
Leży. Dobra. To za mojego kolegę. A puh. Dobra, udało nam się.
Ała, ała, ała.
Dobra, rzućmy tu ten. Podpalmy. Włączmy tu. Dobra, zaraz się zapali ten dom. Jedziemy na ośkę, widzowie. Dobra, Patryk zrobił swoją zemstę. Jedziemy na ośkę, żeby odpocząć i powiedzieć ten. Co jest? O!